Ludzie mało znają swoje ciało. Ale na pewno każdy wie, kiedy puszcza bąka swoją pupą. Uwielbiam puszczać bąki. Bąki dzieli się na wiele typów. Wojskowy, latrynowy, przerywacz, podkołdernik jadowity, jajecznik złośliwy, cichacz, rozpylacz oraz wiele, wiele więcej. Co 3 sekundy na świecie jest wypuszczanych ponad 50 tysięcy bąków. Ludzie nie zdają sobie sprawy, że każdy puszcza bąki. Nawet te ładne dziewczyny. Ja często puszczam bąki. Czasem w swoim domu, a czasem nie. Lubię to robić, ponieważ to część mojego życia. Czy Adam i Ewa powstrzymywali bąki? Wiele pytań zostaje bez odpowiedzi. Ja nazywam się Michał i już nigdy nie puszczę bąka, bo się wygazowałem.